Szanowni Państwo, drodzy uczniowie klas ósmych szkół podstawowych, serdecznie witam w Zespole Szkół Łączności imienia Mikołaja Kopernika w Poznaniu i zapraszam na spotkanie w ramach Drzwi Otwartych. Trudna sytuacja, w jakiej znalazł się cały świat, zmusza nas do szukania coraz to nowych rozwiązań umożliwiających docieranie do szerokiego grona odbiorców. Stąd też dzisiaj pomoże mi Wiktor, odporny na wszelkie wirusy, nawet te informatyczne. Proszę, zaprezentuj się.
Szanowni ósmoklasiści, mam na imię Wiktor i w tym roku kończę naukę w technikum Zespołu Szkół Łączności w Poznaniu. Gdy rozpoczynałem edukację w szkole średniej, obawiałem się, czy to trafny wybór, ale dziś mogę Wam ze stuprocentową pewnością powiedzieć, że nie mogłem dokonać lepszego. Szkoła zapewnia świetne przygotowanie zarówno w kwestii zawodu, jak i egzaminu maturalnego. Podczas tych 4 lat mogłem bardzo dynamicznie rozwijać swoje zainteresowania związane z automatyką i robotyką. Jeden z takich projektów w budowie właśnie widzicie, jak i wziąć udział w kilkudziesięciu różnych konkursach i olimpiadach tematycznych, które zapewniły mi zwolnienie z części teoretycznej egzaminów zawodowych, a także pozwoliły uzyskać preferencyjny wstęp na wybrane uczelnie, w tym Politechnikę Poznańską. W czasie edukacji zawsze mogłem liczyć na pomoc dyrekcji oraz grona pedagogicznego, które poza standardowymi zajęciami wspierało rozwój moich pasji oraz wszelką aktywność pozalekcyjną. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie do wyboru Zespołu Szkół Łączności imienia Mikołaja Kopernika w Poznaniu. Spędzicie tu fantastyczne 5 lat połączone ze zdobyciem atrakcyjnego na rynku pracy zawodu. Pozdrawiam i jeszcze raz zapraszam.
Muszę w tym miejscu powiedzieć, że robot został zaprojektowany i wykonany przez ucznia klasy czwartej Wiktora Nowackiego, a w umiejętności konwersacji wyposażył go uczeń klasy drugiej Adam Samotyja.
Takie oto sukcesy edukacyjne można osiągnąć w Technikum Łączności, które umożliwia wszechstronny rozwój zainteresowań i zdolności uczniów. Jak to osiągnąć? Odpowiedź jest prosta. Wybrać kształcenie w Technikum Łączności w jednym z zawodów, które za chwilę wymienię. A oto propozycja nauki w roku szkolnym 2021-2022. Proponujemy technik informatyk, dwa oddziały, technik programista, jeden oddział, technik automatyk, jeden oddział, technik robotyk, jeden oddział, technik teleinformatyk i technik elektronik po pół oddziału, technik fotografii multimediów, jeden oddział. A w szkole branżowej pierwszego stopnia zawód elektronik, jeden oddział. Zapraszam do zapoznania się z kierunkiem kształcenia.
Damian Stolarski.
Przedstawić dziś Wam możliwość kształcenia w kierunku technik programista. Przez cały czas trwania naszej prezentacji można wpisywać pytania na czacie i będziemy odpowiadali w miarę możliwości na bieżąco lub też na wszystkie pytania odpowiemy na koniec. Ze względów technicznych, ponieważ na koniec czat zostanie usunięty, dodatkowe pytania można przesyłać na stronę, na adres mailowy naszej rekrutacji i wszystkie odpowiedzi pojawią się na stronie szkoły. Zapraszamy. Nasza szkoła oferuje kształcenie w kierunkach informatycznych na trzech kierunkach: technik informatyk, technik teleinformatyk i technik programista. Mimo że wszystkie są kierunkami informatycznymi, różnią się położeniem nacisku na pewne obszary kształcenia. I tak, technik informatyk skupia się na kształceniu kompetencji informatyka oczekiwanych w każdej firmie. Szeroką wiedzę przekazujemy w tym kierunku z zakresu sprzętu, sieci, systemów operacyjnych i stron www. Na kierunku technik teleinformatyk skupiamy się na kształceniu specjalistów z zakresu sieci komputerowych i teleprzetwarzania. Przekazujemy tutaj wiedzę z zakresu telekomunikacji, sprzętu, systemów operacyjnych i sieci komputerowych. To, co nas interesuje w tym momencie najbardziej, to technik programista. Kształcimy tu specjalistów w zakresie tworzenia aplikacji, przekazujemy wiedzę z zakresu programowania różnych typów aplikacji i skupiamy się na kształceniu algorytmiki. Na każdym z tych zawodów są zdawane oczywiście kwalifikacje zawodowe. Technik informatyk zdaje kwalifikacje informatyka 02 i INF 03, technik programista 03 i 04, technik teleinformatyk kwalifikacja 07 i 08. Za chwilę kilka słów więcej o kwalifikacji zdawanej na kierunku technik programista, a najpierw jeszcze powiemy o tym, jakie kompetencje wspólne są przekazywane we wszystkich zawodach informatycznych.
Jest to BHP w zawodach teleinformatycznych, pierwsza pomoc w stanach zagrożenia zdrowotnego, bardzo ciekawy przedmiot język angielski zawodowy. Są to zajęcia nastawione na poznanie słownictwa i zwrotów używanych w danej dziedzinie. Są to też kompetencje miękkie, między innymi współpraca w grupie, komunikacja interpersonalna, etyka zawodowa i kultura pracy, kreatywność i otwartość na zmiany i doskonalenie własnych umiejętności zawodowych. Do kształcenia na tym kierunku zapraszamy oczywiście wszystkich uczniów. Będzie Ci jednak łatwiej uczyć się i rozwijać na tym kierunku, jeśli posiadasz następujące uzdolnienia. Zdolności matematyczne, zdolności analitycznego myślenia, jesteś zdyscyplinowany, potrafisz skoncentrować uwagę na celu, jesteś gotów na wielogodzinną pracę z komputerem, przy czym podkreślić trzeba wielogodzinną pracę, a nie rozrywkę. I istnieje u Ciebie potrzeba ciągłego kształcenia i rozwijania swoich kompetencji, co jak za chwilę pokażemy, jest ważne nie tylko w procesie kształcenia, ale i później w rozwoju swojej ścieżki zawodowej. Tak jak wspomniałam wcześniej, w zawodzie technik programista wymagane jest zdanie dwóch kwalifikacji. Pierwszą z nich jest INF 03, to znaczy tworzenie i administrowanie stronami i aplikacjami internetowymi oraz bazami danych. Na przygotowanie do tej kwalifikacji przeznaczone jest 570 godzin, podzielonych oczywiście na różne przedmioty zawodowe, teoretyczne oraz praktyczne. Ta kwalifikacja wymaga umiejętności tworzenia stron www, tworzenia i zarządzania bazą danych, wymaga umiejętności pisania skryptów na stronie, języka HTML i CSS3, tworzenia serwera stron w PHP i podstaw programowania w C, C++. Widzę, że pojawiło się już pierwsze pytanie. Jest to pytanie o minimalny poziom punktacji. I w zeszłym roku kierunek technik programista był najbardziej atrakcyjnym i obleganym kierunkiem i stąd też najwyższy próg punktowy 137 punktów. Zależy to oczywiście od wyników egzaminu ósmoklasisty, stąd też jest to wynik na zeszły rok, nie należy się sztywno trzymać tej punktacji. Języki programowania. Tak jak wymieniłam przed chwilą, do kwalifikacji wymagane jest podstawy programowania w C, C++, natomiast na przedmiocie ogólnokształcącym informatyka są wprowadzane również podstawy języka Python. Teraz kilka słów na temat drugiej kwalifikacji.
Tak, Szanowni Państwo, tutaj być może Państwo żeście zauważyli, że te wszystkie zawody, trzy, których koleżanka Kasia powiedziała przed chwilą, zostały w 2019 roku zaliczone zgodnie z rozporządzeniem MEN do grupy zawodów teleinformatycznych, czyli takich zawodów współdzielących pewien obszar wspólnych kompetencji i Zawód, z tych trzech zawodów, zawód technika programisty jest, można powiedzieć, najmłodszym takim troszkę dzieckiem menu, to znaczy te dwa zawody, technika teleinformatyka i technika informatyka, już były wcześniej kształcone. I być może tam Państwo żeście zauważyli, że kwalifikacja INF 03 jest taką wspólną kwalifikacją, to znaczy zarówno informatycy, jak i programiści kształcą się w tym samym, to znaczy zdają ten sam egzamin. Natomiast informatyk, technik informatyk, bo często pada takie pytanie, dlatego też o tym do tego nawiązuję, jest bardziej takim uniwersalnym, można powiedzieć, technikiem, jeśli chodzi o technologię IT. Natomiast programista specjalizuje się dalej, tak? Jest zawodem, który jest bardzo specjalistyczny, wymaga bardzo specjalistycznych kompetencji i bardzo mocno idzie w kierunku tego, co się nazywa po prostu softwarem czy tworzeniem oprogramowania. Tak? Dlatego ta następna kwalifikacja INF 04 jest taką rozbudową tego poprzedniego zakresu kompetencji i to mocną rozbudową, bo proszę zobaczyć, tu jest prawie dwa razy więcej godzin, 825 według podstawy programowej, bo to nie są godziny w szkole, tylko to są godziny, które podstawa wymaga. I proszę Państwa, tutaj w tym zakresie kompetencji następuje mocna rozbudowa tego, co już uczniowie wcześniej się nauczyli, czyli dochodzą dodatkowo kwestie nowego typu aplikacji mobilnych, też aplikacji desktopowych, czyli takich, które na systemie operacyjnym pracują. Natomiast te aplikacje webowe, tak, bo one nadal są, no, ulegają istotnemu rozbudowaniu. Tak? Tam są dodatkowe elementy dokładane, jest programowanie serwera, bardziej rozbudowane programowanie klienta. Także w związku z tym dochodzą, proszę Państwa, nowy zakres języków programowania, takich jak choćby język Java czy język C#, jak chociażby biblioteki Node.js, jQuery, silnik Node.js w JavaScriptie, tak, który pozwala programować serwer. I oczywiście spora też dawka tego, co jest meritum, tak, jeżeli chodzi o programowanie, czyli algorytmiki. Algorytmiki, czyli takich abstrakcyjnych struktur danych, które mają charakter no, quasi-matematycznych kompetencji, umiejętności. Także to jest też takie bardzo rozwojowe. I to jest druga kwalifikacja. Ona jest oczywiście późniejsza w sensie siatki godzin. Tak? Najpierw uczniowie będą się kształcili, o tym jeszcze zaraz pokażemy, w tej pierwszej kompetencji, później przechodzą do INF 04. Mogę prosić następny?
W międzyczasie pojawiło się pytanie, ile osób planują Państwo przyjąć na ten kierunek w nadchodzącym roku szkolnym. Będzie to jedna klasa. W zeszłym roku do klasy zostało przyjętych 30 osób i myślę, że powtórzymy w tym roku tę liczbę.
Przy czym jest to taka górna granica, raczej ograniczymy się do 28.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o, tu jest pytanie o języki programowania. Nie ma jednego języka programowania, jest ich zawsze kilka. Języków jest bardzo dużo dostępnych, natomiast jest pewien taki zestaw standardowy, tak? To zawsze musi być relacyjna baza danych, tak? MySQL to musi być HTML, musi być JavaScript, musi być język C++, bo gdzieś tam w podstawach też on jest potrzebny. No i musi być co najmniej jeden z tych języków Java czy C#, bo bez nich się żadnych innych aplikacji w tej chwili nie da stworzyć. Także to jest taki zestaw minimum, który tutaj musi być poznany przez ucznia. Następna rzecz, o której chcemy powiedzieć, to są praktyki zawodowe. W zawodach, o których mówimy, tak, praktyki zawodowe mają wymiar 8 tygodni i są przez uczniów odbywane w klasie trzeciej i czwartej. Także tam jest to tak przynajmniej planowane, podzielone na 4 tygodnie w klasie trzeciej i 4 tygodnie w klasie czwartej. Praktyka zawodowa jest to taki pobyt w firmie, tak, gdzie uczeń przebywa w firmie przez te 4 tygodnie, nie chodzi do szkoły, tylko jest w firmie, jest pod opieką takiego opiekuna stażu, tak, opiekuna praktyki, który tam się nim zajmuje. No i tam poznaje, tam ma możliwość dalszego kształcenia oraz poznania jak gdyby no, w pełni takiego życiowego, co ewentualnie go czeka w tym zawodzie. Tak? Także takie praktyki. My mamy tu, chcę jeszcze wspomnieć współpracę z firmą obecnie, która się nazywa Wunderman Thompson. Do niedawna była to firma Cognifide, została przejęta przez jeszcze większą angielską firmę i to jest firma, która specjalizuje się właśnie w aplikacjach internetowych, w aplikacjach webowych między innymi. Także mamy tutaj taki rodzaj patronatu, jeżeli chodzi o ten zawód. Korzystamy z ich pomocy, z ich wiedzy przy przygotowywaniu też zajęć i między innymi na pewno też tam będzie szansa na odbywanie praktyk zawodowych w tej firmie przez uczniów.
Pytanie od Państwa, czy nauka w specjalności programista, informatyk odbywa się od podstaw, czy już jakieś kompetencje należy posiadać? No, zgodnie z podstawą programową wymagamy umiejętności i wiedzy, które są dla przedmiotu informatyka w szkole podstawowej jakby przewidziane przez podstawę programową. Natomiast kształcenie na każdym przedmiocie odbywa się od podstaw i tak jak wymieniłam wcześniej kompetencje i umiejętności takie bardziej miękkie, ogólne, umiejętności analitycznego myślenia i umiejętności matematyczne, to jest na pewno dużo ważniejsze niż posiadanie znajomości już na przykład jakiegoś języka programowania. Stąd też, czy jakieś kompetencje należy posiadać? Nie, raczej gotowość do pracy i otwartość na przyjęcie nowej wiedzy.
Dokładnie, ja myślę to samo, że ważniejszy jest zapał i talent. Wiedzę można jeszcze uzupełnić, bo od tego przecież to jesteśmy. Państwa, kilka słów może jeszcze o siatce godzin. Tu jest taka projektowana siatka, która pokazuje oczywiście tylko przedmiotów zawodowych. Jak widać, te przedmioty skupiają się właśnie wokół tych zagadnień, o których żeśmy mówili. Dotyczą zarówno stron internetowych, baz danych i te zielone tam krateczki to jest ta pierwsza kwalifikacja INF 03, którą głównie na początku przez pierwsze 3 lata tutaj młodzież, można powiedzieć, szlifuje i to się gdzieś kończy egzaminem, tak, z kwalifikacji. Natomiast druga część tego kształcenia, ona się oczywiście koncentruje później na późniejszych klasach i kończy się w ostatniej klasie. Proszę zobaczyć, bo teraz to jest technikum pięcioletnie już, tak, także piąty rok, zimowy semestr, kiedy jest ostatni egzamin i w semestrze letnim uczniowie już zgodnie z tym, jak to w tej chwili technikum ma wyglądać, nie mają już zajęć zawodowych, tak? Czyli przygotowują się tylko i wyłącznie do matury, tak? Do tego, żeby dobrze zdać maturę. Kilka słów może jeszcze o perspektywach, tak? Jeśli chodzi o technika programistę, tak? A właśnie może tak zestawię trochę te trzy zawody, tak jak ja to widzę. Państwa, technik informatyk to jest zawód, który może w każdej firmie być wykonywany, to znaczy czy to jest firma informatyczna, czy nieinformatyczna. Każda niemal dzisiaj firma posiada dział IT, tak, który zajmuje się bardzo istotnymi, często jest to taki rodzaj mózgu firmy, tak, mózgu sterującego produkcją i tam technik informatyk w każdej takiej firmie jest w stanie znaleźć miejsce dla siebie, jego kompetencje mogą być wykorzystane. Natomiast technik programista to jest raczej, myślę, osoba, która jednak będzie szukała zatrudnienia w tych firmach typowo branży IT, tak? Typowo informatycznych firmach związanych raczej z rozwijaniem oprogramowania, stworzeniem aplikacji tam, gdzie trzeba te aplikacje tworzyć, bo to niekoniecznie są firmy, są też instytucje. Dużym przecież klientem świata IT są instytucje państwowe, tak? Czy instytucje samorządowe, gdzie tworzy się złożone systemy informatyczne, tak? Także niekoniecznie tylko firmy prywatne. Jest to też o tyle fajny zawód, że on daje, myślę, duże możliwości pracy no, za granicą, tak, czy dla zagranicznych instytucji, dlatego że ten świat IT nie zna takiego sztywnego podziału, tak, tu po prostu się liczą kompetencje, doświadczenie zawodowe, natomiast oczywiście znajomość języka obcego, tak, bo to jest podstawa, żeby ktoś gdzieś pracował w jakimś kraju, to musi no, znać język obcy tego kraju, nie ma tutaj możliwości innych. I teoretycznie też praca zdalna, tak? To, co wyróżnia ten zawód, to jest ta możliwość też pracy zdalnej, tak? Bo jest część firm, która taki styl pracy preferuje i po prostu ma pracowników, którzy jedni są w Indiach, tak, drudzy są w Stanach Zjednoczonych i na przykład jest zmiana dosłownie taka, że gdy jedni pracują, drudzy śpią, tak, a gdzieś jest centrum jeszcze w innym miejscu i to wszystko się naprawdę przez internet i sieć dzisiaj dzieje. Także na pewno te perspektywy są ciekawe, ale tak jak koleżanka powiedziała, no trzeba też mieć tą cierpliwość, tak? Trzeba lubić pracę z komputerem, bo to niestety siedzi się przy tym komputerze i to trzeba się nastawić, że będzie to dokształcanie niestety konieczne, bo szczególnie jeżeli chodzi o tworzenie oprogramowania, to non-stop jest coś nowego się tutaj pojawia i w związku z tym na to się trzeba nastawić.
Nie można też zapominać o tym, że po kierunku technik programista, jak i pozostałych kierunkach informatycznych można dalej rozwijać swoją wiedzę i umiejętności na uczelni wyższej i kształcić się na kierunkach zarówno związanych z informatyką, jak i na innych kierunkach ścisłych. Pytanie o praktyki, czy szkoła kieruje uczniów do zaprzyjaźnionych firm, czy należy szukać praktyk we własnym zakresie. Szkoła zapewnia praktyki, natomiast jeżeli uczniowie mają swoje własne preferencje, jakieś pomysły na odbycie praktyk w konkretnym miejscu, to jak najbardziej nie jest to zabronione, tylko można udać się również tam.
A, proszę Państwa, tu jeszcze tak chciałem może przedstawić ścieżkę kariery, tak? To jest taka typowa ścieżka kariery programisty. Oczywiście tych schodków wiadomo jest trochę i trzeba ich pokonać, żeby wejść na szczyt. I chciałem mniej więcej pokazać nasz uczeń, który będzie absolwentem, a czasem jeszcze uczniem, bo i takich mamy uczniów, którzy czwarte, piąte, może piąte jeszcze nie, bo nie ma, ale trzecie, czwarte klasy i już zaczynają pracę w firmach, naprawdę to nie są aż tak rzadkie przypadki. Jest oczywiście gdzieś tam na dole tej drabinki, tak? Natomiast może przejść od tego trainee, czyli takiego, może powiedzieć, stażysty, tak? Czy młodego do juniora, tak? Później zostaje się już programistą, tak? Starszym programistą i tym, można powiedzieć, takim gdzieś tam górnym schodkiem to jest później człowiek, który kieruje projektami informatycznymi, tak? Czyli jest tak zwanym kierownikiem projektów informatycznych i to już oczywiście są najwyższe i kompetencje, i doświadczenie i na pewno też no, każdy z tych stopni się wiąże ze znacznie wyższymi zarobkami, tak? Także to natomiast chciałem to pokazać, jak mniej więcej taka ścieżka kariery może przebiegać. To wszystko zależy oczywiście od firmy, od miejsca, w którym się pracuje. I na koniec, proszę Państwa, pewna refleksja na temat perspektyw zawodowych dla programistów. Znalazłem takie ciekawe zestawienie liczby programistów zawodowo zajmujących się oczywiście programowaniem w krajach europejskich.
I chciałbym zwrócić uwagę na kraj, który oczywiście ma ich najwięcej w tej chwili, to są Niemcy. Kraj, który ma blisko dwukrotnie więcej ludności niż Polska i oczywiście gospodarczo jest, biorąc PKB, trzykrotnie mniej więcej wyższy od nas, ale proszę zobaczyć, my mamy dużo do nadrobienia i nawet gdyby wziąć tylko pod uwagę liczbę ludności, to mamy dwukrotnie jeszcze potencjał na to, żeby przynajmniej to zatrudnienie znaleźć. Na pewno jeżeli będziemy gospodarczo się rozwijać i będziemy chcieli gonić te Niemcy, to będziemy musieli tą liczbę mniej więcej mieć podobną, także perspektywy są, myślę, bardzo ciekawe i obiecujące.
Kolejne pytania. Z jakich dwóch przedmiotów dodatkowych ze świadectwa są liczone punkty? Jest to matematyka i język obcy nowożytny. Pytanie o zajęcia graficzne na kierunkach technik informatyk i programista. No, ze względu na przedmioty zawodowe przygotowujące do kwalifikacji zawodowych nie są to powiązane tematy, stąd też nie ma takich zajęć. Należy jednak podkreślić, że na każdym kierunku jest przedmiot ogólnokształcący informatyka. On jest w małym zakresie godzin, to jest tylko jedna godzina w klasie pierwszej, drugiej i trzeciej. Natomiast zgodnie z podstawą programową na tym przedmiocie jest temat grafiki. Natomiast rozumiem, że nie dokładnie o taką odpowiedź chodzi, więc osobny przedmiot nie.
Nie, grafika to jest, proszę Państwa, zawód technik fotografii i multimediów. Jeżeli ktoś jest na to nastawiony, to raczej tam powinien szukać ewentualnie ścieżki kształcenia.
Mhm.
Mhm.
Okej, czekam na kolejne pytania, natomiast jeśli chodzi o prezentację, to tyle.
Tak, jeżeli chodzi o prezentację, to bardzo dziękujemy i zachęcamy do zadawania pytań.
Koła zainteresowań. Przyznam, że to jest dosyć dynamiczna kwestia, ze względu na to, że tworzenie kół zainteresowań odbywa się jakby na bieżąco w konsultacji nauczyciela z uczniami zainteresowanymi. Stąd też są koła związane z fotografią, z multimediami, z sieciami komputerowymi. Natomiast trudno mi w tym momencie powiedzieć, że te kierunki rozwoju zainteresowań będą kontynuowane w roku przyszłym, bo to zależy od uczniów i to zależy od ilości zainteresowań i jakby położeniem nacisku na rozwój danej umiejętności. Jak wygląda praca online? Zajęcia online prowadzone są od października w naszej szkole, stąd też mamy duże doświadczenie w przeprowadzaniu tych zajęć, oczywiście w tym roku szkolnym. I wygląda to tak, że mamy dostępną platformę szkolną do pracy zdalnej, to jest platforma Moodle, gdzie odbywają się również lekcje online. Stanowcza większość zajęć odbywa się jako lekcja online, bieżący kontakt z nauczycielem. Część zajęć, jeżeli wymagane jest w danym momencie warsztat jakiegoś, przygotowanie jakiegoś zadania. Uczniowie wtedy pracują samodzielnie nad jakimś zadaniem, natomiast na bieżąco mogą konsultować się z nauczycielami, na przykład poprzez panel wiadomości. Stąd też mamy różne platformy przeznaczone do pracy zdalnej, do lekcji online. Mamy platformy przeznaczone do lekcji zdalnych, typowo do na przykład przesyłania materiałów i oddawania zadań. Używamy również przeróżnego wachlarza możliwości odbywania testów online, więc nie wymienię tu konkretnego narzędzia, bo tych narzędzi jest po prostu bardzo dużo. Jeśli chodzi o lekcje online, to zarówno platforma BBB, platforma Teams, czy też platforma PCSS Classroom. Do pracy zdalnej jest używanych bardzo dużo narzędzi i sądzę, że praca online czy też nauczanie zdalne prowadzone jest na wysokim poziomie, na ile jest to możliwe w danych warunkach. Mam nadzieję, że wyczerpująco odpowiedziałam na pytanie. Póki co nie pojawiają się kolejne pytania. Ok, mamy. Czy szkoła zapewnia oprogramowanie do używanych aplikacji przez uczniów i dzieci mogą z nimi pracować w domu? Licencji na komputery używane przez uczniów w domu do aplikacji zawodowych, na przykład graficznych, udostępniać nie możemy. Każdy uczeń w szkole ma dostęp do platformy Microsoft 365, gdzie może odbywać lekcje zdalne przez Teams i korzystać z podstawowego pakietu Worda, Excela czy też PowerPointa. Natomiast jeżeli jest potrzeba używania narzędzi, które są płatne, wtedy możemy zapewnić uczniowi komputer z konkretnym oprogramowaniem czy też zainstalowanym narzędziem.
Natomiast tu może jeszcze odpowiem, jeżeli chodzi o konkretnie w kontekście programisty, to się szczęśliwie składa, że większość tych narzędzi to są narzędzia, które są dostępne darmowo, albo w ogóle darmowo, albo w celach edukacyjnych darmowo. Także z tym nie ma problemów.
Jeszcze kilka minut na nasze spotkanie online. Przypominam, że pytania można przesyłać również na adres mailowy rekrutacja@zslpoznań.pl. Jeśli macie jakieś pytania, których na przykład nie chcecie tutaj publicznie umieszczać, zawsze można zwrócić się czy teraz, czy później do nas i postaramy się rzetelnie odpowiedzieć. To koniec pytań, także
Dobrze, to dziękujemy w takim razie.
dziękujemy bardzo za spotkanie. Zachęcamy do złożenia dokumentów do naszej szkoły. Mam nadzieję, że spotkamy się z Wami i będziemy mogli pomóc Wam rozwijać Waszą wiedzę i umiejętności. Dziękujemy.